Cześć, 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 dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym vlogu. Jakoś tak ostatnio to vlogowanie mi weszło, tak wiecie, w nawyk, ale jeśli na przykład nie mam chęci, nie czuję tego, to też nie nagrywam, dlatego też chyba w weekend nie nagrywałam, bo po prostu nie, nie było tego. Wypiłaś? Pięknie! Dzisiaj y, mam chęć ponagrywać, dzisiaj będziemy robić parę rzeczy, na pewno jakiś tam obiad się ukręci, na pewno zmienimy pościel, e, na pewno pokażę Wam paczki, bo wczoraj przyszły paczki aż trzy, e, z czego no już parę rzeczy mamy odrzuconych, bo po prostu nie są takie, jak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Byłam też w ogóle w lumpie, to Wam chyba mówiłam, że tonę w rzeczach, więc pewnie ktoś powie, a co tutaj płacze, że tonie, a do lumpa chodzi. Tak, poszłam. Głównie powiem Wam z takim nastawieniem, że szukam shortów i dla siebie, i dla dziewczyn, i też takich gładkich bluzek na ramionczka, takich wiecie, bez rękawników, białych, czarnych, prążkowanych, gładkich, jakichkolwiek, ale czegoś w tym stylu. W ogóle było tyle pięknych rzeczy dla dzieci. Złapałam parę takich chłopięcych ubranek dla syna mojej koleżanki. Dla dziewczyn też coś, coś wpadło, teraz tak myślę, pokazywałam Wam chyba w takim kulinarnym vlogu, że złapałam t-shirt z napisem Diva, bo to po prostu no, cała moja lila. Chociaż koleżanka mi powiedziała, że jej słowo diva bardzo źle się kojarzy. Dla mnie jest takie, zależy chyba jeszcze w jakim kontekście mówimy, ale to jest takie słowo okej. Dobra, biorę się za kawę i za jakieś śniadanko. No i dobra, w sumie skoro powiedziałam o kawie, no to może od razu przejdę do pierwszej paczki, bo tutaj siedzi kawa. Mówiłam Wam jakiś czas temu o marce Inimini. Skusiłam się. Powiem Wam, że skusiłam się, bo chciałabym czasem mieć psik, Wam coś ciekawszego do pokazania niż takie, wiecie, rzeczy, um, których na co dzień używam, więc no, żeby powiedzieć, pokazać, polecić, muszę się skusić na coś innego, na coś nowego, więc ej! E, więc z marki Inimini zamówiłam sobie taki żel e, myjący. Moje produkty są już na dosyć porządnym wykończeniu. I taki e, krem na dzień, sprawdzimy. Mm, jest dobry dla mam i dla dzieci, spoko. E, zamówiłam sobie coś takiego. Myślałam, że to będzie ta, ta sama witamina C, co ostatnio wzięłam, ale niestety. Więc no, zużyję. I tutaj jest w sumie nasza gwiazda.
Czyli kawa. Widzicie, jak to jest tą szarańczą kawa o smaku krówki. Więc tak myślę, że od razu sobie tą kawkę spróbuję. Po prostu dorzucę parę ziarenek do tej takiej mojej normalnej kawy i potem dam Wam znać, jak smakuje. I robię śniadanie, bo jestem tak głodna. Okej, dziewczyny, podkręcamy mm, tempo. Biorę się tutaj najpierw za jakieś takie y, typowe zajęcia typu suszarka. E, w ogóle pranie jeszcze stało przez chwilę na dworze, ale tak wieje okrutnie, że musiałam je zabrać do domu. Wstawiam już następne. Ktoś kiedyś powiedział, że u niego suszarka jest takim y, meblem jak, nie wiem, lodówka, sofa, komoda. No w sumie wychodzi na to, że też tak jest. Ratują mnie te ciepłe dni, kiedy mogę suszarę sru na dwór wywalić. No ale niekiedy wieje, bo mi wytarza wszystko po prostu po trawie. I, i, I zaraz idziemy na górę zmienić pościel, bo to też już w sumie jest ten czas. I potem, że zrobimy sobie jakieś takie przymiareczki. Zobaczymy, zobaczymy. Zrobiłam tym moim kwiatkom nieszczęsnym odrobinkę spa, takiego mini. E, przetarłam im liście, bo już były mega zakurzone. I tak ja obserwuję i widzę, że coś, coś im ostatnio chyba nie pasuje. No i myślę, że czas najwyższy kupić świeżą ziemię i je po prostu, wiecie, poprzesadzać, yy, dać im nowe domki, bo tak widzę, że no ten jeszcze jakoś takoś się trzyma. Ten to w ogóle, jak widzicie, suchotnik, więc nie wiem, czy... Nie wiem, wiecie co, czy ja mam yy, chęci, motywację, żeby ratować zdechlaczki. W każdym razie, no najpierw spróbuję po prostu pozmieniać im ziemię i zobaczymy, co z tego dalej wyjdzie. Okej, ja przyszłam na górę, zajmę się taką kosmetyką, że tak powiem, czyli biegam, odkładam na razie wszystko na miejsce, tam gdzie ma być. Zaraz, co zrobię? Przygotuję w końcu pudło z puzelkami na oddanie, bo już trochę nam się tego uzbierało. Ja tak zwlekam, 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 a w sumie nic mi to zwlekanie tak naprawdę nie daje, więc za to się zabieram. I zaraz zmieniam też pościel, bo w sumie czas najwyższy. Pościele zmienione. Tu już Dalia zdążyła skotłować pościel, a ja szybko wcinam sobie ciacho. Powiem Wam, że wrzuciłam tyle rabarbaru, ale spoko, uwielbiam rabarbar. Jeszcze na to kruszonka, jeszcze na to cukier puder, więc ciasto na pełnym wypasie i działam dalej. Czy ktoś widział Dalię? Gdzie ta Dalucha się schowała? No nie ma Daluśki. Schowała się? Jest Dalia? Gdzie jest Dalia? Chowa się?
A gdzie jest ta lucha? A tu jest! A gdzie jest ta lucha? A tu jest! Gdzie jest ta lucha? Tu jest! No i co, mam tutaj parę drobiazgów z Zalando, ale kurczę, nie wiem, czy nie będę jednak większości odsyłać. Na pewno u Kuby zostaje jedna rzecz z trzech. No jeszcze jedną rzecz mu zamówiłam, ale to ma być chyba prezent, tak myślę. Więc zamówiłam takie, wiecie, ala pieluchowe shorty. Pieluchowe, no bo to jest taka tetra jakby. Muszę przymierzyć, zobaczyć jak z materiałem, bo jeśli on będzie jakiś taki mega prześwitujący, to, no tak mi się wydaje, że będzie. No to jednak niech idą w cholerę precz z powrotem. Zamówiłam sobie też taki naszyjnik. Ale wiecie co, teraz tak jak na niego patrzę, to nie wiem, czy on mi się podoba. Taki... Tu trochę glamour, tu trochę jakieś takie koraliczki, no nie wiem, nie mam coś przekonania, więc prawdopodobnie to sobie zwrócę. Tu mam pewną rzecz dla mego męża Jakuba, ale mówię, to ma być prezent, tak myślę, że to będzie prezent. E, tutaj mam bluzkę pasującą do tej spódnicy, którą e, zamówiłam już wcześniej, ale też nie wiem, e, zobaczę jak się będę w niej czuła, bo generalnie powiem Wam, że ostatnio wolę postawić na wzorzysty dół, a gładką górę. Wiem, że większość osób raczej robi na odwrót, ale jakoś tak zauważyłam, że to się u mnie lepiej sprawdza. No, w każdym razie sprawdzimy. Mówię, to wszystko jest w zasadzie do sprawdzenia. I tutaj wzięłam taką bluzę, to ma być unisex, więc może być dla kobiet, może być dla mężczyzn. Ale ja wiedziałam, że jak y, przyjdzie ta bluza i powiem, że to jest dla Kuby, to on mnie wyśmieje, bo tutaj jakieś motylki, jakieś kwiatuszki. E, w każdym razie e, bluza. E, ostatnio musiałam wyrzucić taką moją czarną z Takko, bo powiem Wam, że była już tak cholernie skulkowana. Ona miała z półtora roku, a wyglądała jak taka szmata z pięć lat katowana bardzo często. Więc no potem jak wrócimy z przedszkola, to sobie poprzymierzam. Ale jakoś tak największą nadzieję chyba pokładam w tej bluzie. A jeszcze spodnie mam w drugiej paczce. Zamówiłam sobie jeszcze takie butki i ogólnie one na stronie wyglądały na takie fest pomarańczowe. Na żywo takie nie są. Kolor w zasadzie jest idealnie tutaj pokazany w kamerze. I podobają mi się. Powiem Wam, że wyglądają naprawdę ładnie, zgrabnie. Nie mam sandałów, naprawdę nie mam sandałów.
Mam klapki, a sandały czasem są jednak taką wygodniejszą, bezpieczniejszą opcją, oczywiście ze względu na paski, które nam jakoś tak trzymają tą stopę. Przymierzę, czy rozmiar jest dobry, bo ogólnie ja jestem jak najbardziej na tak. Niestety buty piękne, ale mm, dziwnie zrobione. Z tyłu, tak jak wepchnęłam, wiecie, do końca stopę, to mi ten pasek odstawał, a z przodu z kolei y, za małe, więc no taka ta moja stopa coś nieforemna, nieszczęśliwa bardzo. Ostatnio dostałam pytanie, czy w pokoju dziewczyn jest zawsze porządek, więc no widać, jaki jest porządek. Przymierzyłam od razu te spodenki i powiem Wam, że tak jak ta strona jest super, tak tutaj coś zostało brzydko uszyte. Więc no tak jak ogólnie moim zdaniem spoko, no prześwitują, ale są tak miękkie, tak wygodne, że szok. No ale no to niestety je dyskwalifikuje, bo no tutaj to po prostu zostało brzydko uszyte, więc nie. Tak staram się, wiecie, kierować tym, że jak już coś zostawiam, to żeby to mi odpowiadało. No a tutaj taki guzek, taki, takie coś się brzydkiego robi, więc nie. A podobno takie spodnie są w Pepco? Tak mi się wydaje. Uszykowałam nam ciacho, to sobie zjem z mężem do popołudniowej kawki. A tutaj w ogóle Lila przyniosła bukiecik z przedszkola. Powiedziała, że jej koleżanki nazbierały, więc stoi w szklaneczce.
Dziewczyny, matki, musicie mi powiedzieć, kiedy przyjdzie ten przepiękny moment, kiedy moje dzieciaki będą same chodziły spać, bo ja czekam na to. Czekam na ten dzień, że będzie hasło dziewczyny, już późno, trzeba iść do łóżek i one wstaną i pójdą do łóżek same, bo na razie to jest, wiecie, chodzenie z rodzicami. Chodziliśmy we dwoje, teraz przerabiamy taki scenariusz, że raz chodzi Kuba, raz chodzę ja. Zobaczymy. No jak Kuby nie mam, to wtedy wiadomo, jestem tylko ja. I właśnie teraz jak Kuba wrócił, to widziałam, że dziewczyny już były takie przyzwyczajone do tego, że to jednak mama z nim jest wieczorem, więc jak było pytanie, kto idzie na górę, to padało ciągle mama, mama, mama. Ale znowu jak przyzwyczaiły się do taty, to było, że tata, tata psytulić. Także tak, ja się tutaj lekko ogarniam standardowo po wyjściu od dziewczyn, <laughs> już nic mi się nie chciało robić. Miałam jeszcze taki dziki, szalony plan, że poczytam książkę, bo tak zaczęłam czytać dwie książki, Klub Piąta Rano i Listy pisane szeptem, więc Mm, jestem w trakcie dwóch, e, ale coś tak nie mam znowu tego, ym, takich warunków, żeby przysiąść sobie, bo powtórzę po raz kolejny, ja najbardziej lubię do książek tak przysiąść, y, wiecie, tak chociaż to z pół godziny, żeby ciągiem poczytać, bo inaczej to dla mnie jest dupa, nie czytanie. W każdym razie tak, szybki prysznic i wjeżdża peeling do skóry głowy, w sumie dawno nie było, a zostało mi go tam nie za dużo, więc, e, dękuję sobie powoli, e, i idę pod prysznic się tak delikatnie, em, doprowadzić jeszcze do jakiejś takiej używalności i nie wiem, czy wkroczy książka, czy czymś innym się zajmę. Film mam na szczęście zmontowany, więc to jest taki plus, że nie będę teraz siedziała, e, przy tym. E, w ogóle mały, ym, no źle zrobiłam, bo w weekend, y, w ogóle nie siedziałam przy filmach, bo tak jakby w weekend sobie zrobiłam wolne, totalne, e, a pewnie gdybym wtedy podłubała tak, wiecie, jednego dnia z czterdzieści minut, drugiego dnia z czterdzieści minut, to bym miała film już i na jutro, i na pojutrze, ale był, e, <laughs> wolny weekend, weekend niepracujący, więc, e, tak wyszło. Mm, no i w sumie taka regularność jednak najlepiej u mnie wychodzi. A w ogóle, skoro już tak jesteśmy przy filmach, to może Wam opowiem pewną historię. Byliśmy właśnie na tym weselu, to nagle podszedł do nas pewien chłopak, chłopak mężczyzna, może bardziej powinnam powiedzieć. Em, i powiedział, że razem ze swoją żoną ogląda moje <laughs> filmy. I to było dla mnie, powiem Wam, z jednej strony takie onieśmielające, bo to wiecie, inaczej jest jak ktoś, mm, jest gdzieś tam daleko, wiem, że ogląda, pisze mi na przykład, że ogląda, e, a inaczej jest, kiedy ktoś, mm, przyjdzie i powie, że ogląda, tak wiecie, że mogę z tą osobą stanąć twarzą w twarz, ale oczywiście to było bardzo, bardzo, bardzo miłe, e, że w ogóle ktoś podszedł. Takie wiecie, że mm, fajnie, dzięki, <laughs> że ze mną jesteś w ogóle. Także, y, pozdrowionka, y, i dla Piotrka, i dla Natalki. E, bardzo mi miło w sumie, że podeszliście, bo to naprawdę tak fajnie w sumie widzieć, że ktoś faktycznie ze mną jest. I dobra, bo ja się tutaj znowu Wam rozgadałam, a prysznic czeka.